Radio Fama. Wiesz, że wiesz na pewno.
Za 14 minut będzie południe. My przed południem jeszcze spróbujemy się połączyć z panem doktorem Krzysztofem Pakosińskim, który tutaj jest z nami już od 11 dni na antenie. No i obserwujemy to, co się dzieje. Pan doktor po raz pierwszy w dniu wczorajszym mógł jakby zobaczyć świat na zewnątrz, nie tylko przez okna swojego domu, no bo już wiemy, że kwarantanna się zakończyła, na szczęście wynikiem ujemnym. No i właśnie, no i co się wczoraj działo? Dzień dobry, panie doktorze, witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam wszystkich słuchaczy.
Wczoraj pierwszy dzień po prostu na zewnątrz. Jak pan go spędził, jak pan postrzega świat po 10 dniach siedzenia w zupełnej izolacji domowej?
No wie pani co, no dziwne uczucie, tak? No, <laughs> człowiek cieszy się każdą chwilą, każdym oddechem na świeżym powietrzu. Wsiadłem do samochodu, no powiem, że czułem się dziwnie, jakbym pierwszy raz prowadził po 10 dniach. No pojechałem do rodziców, posiedzieliśmy sobie pół dnia, potem spędziłem czas z córeczką i wróciłem do domu, no i szykuję się na te dyżury i do pracy, tak?
Ale to chyba takie też fajne uczucie wiedzieć, że jedzie się do swoich bliskich i mając tę pewność, prawda, no niemalże stuprocentową, że się nie jest zarażonym, nie jest się nosicielem również, no bo dosłownie chwilę wcześniej miał pan te testy wykonane.
No tak, wie pani, no byłem na 100% pewny, że no nie zagrażam nikomu, wynik ujemny, więc prosto z klatki, z bloku do samochodu, tam z nikim się nie witałem, żadnych zakupów po drodze, żadnego tankowania na stacji, prosto do rodziców. No pośmialiśmy się, było fajnie,
W maseczce czy bez?
spędziliśmy. Wie pani, to tak, <laughs> no, to też nie popadajmy w jakąś paranoję, no wiadomo, że no nie o to chodzi.
Pan doktor na swoim profilu w tej chwili mocno zachęca do tych maseczek, dlatego pytam.
Wsiadłem do samochodu. <laughs> Tak, zachęcam, ale no mówię, no ja wydaje mi się, że no wsiadłem do samochodu, ja czysty, mieszkanie czyste, samochód czysty, pojechałem do rodziców, tylko od razu do nich wszedłem do mieszkania i sobie siedzieliśmy razem no, przez pół dnia. Potem prosto do córeczki też tylko no, na początku krótki spacerek, z daleka od innych, dystans społeczny, jak to się zaleca. No i siedzieliśmy w domu, no wiadomo, wieczorem zrobiłem zakupy, wtedy już założyłem maskę.
Samemu osobiście, jaka frajda, prawda?
No powiem pani, że człowiek docenia naprawdę każdą zwykłą, taką najprostszą chwilę w tym momencie i no wiadomo, maseczka, no pogadałem sobie tam z panią ekspedientką,
Tak.
przy kasie. No jest okej, no trzeba się jakoś dostosować do tego. No.
Panie doktorze, jakie inne spostrzeżenia? Bo wiem, że no, z jakiegoś powodu jest pan w tym momencie bardzo wzburzony również no, sytuacją, która się dzieje i która nie do końca w mediach jest pokazywana tak, jak naprawdę ona się dzieje. Mam na myśli tutaj służbę zdrowia, szpitale i sytuację, którą tam zastajecie, idąc do pracy.
To znaczy, no ja dziękuję, że się pani odezwała dzisiaj do mnie, bo tam wczoraj no, wieczorem wróciłem do domu i no, wrzuciłem taki mocny wpis na tym swoim profilu, bo naprawdę od no, już kilkunastu dni piszą do mnie koledzy, koleżanki ze służby zdrowia, obserwujemy to ze swojej perspektywy, jak to wygląda i no trochę średnio to wygląda i chciałem poruszyć ten temat. No, nie chcę wnikać w politykę, bo nie o to chodzi. Żaden kraj nie był przygotowany na to. No jeżeli Stany Zjednoczone, no nie wiem, czołówka światowa jakoś sobie z tym nie radzi, mają parę tysięcy zachorowań dziennie, no to no, co wymagać od Polski, tak? No my tylko na to patrzymy i próbujemy się w tym odnaleźć. Ale no ja mam taki apel tutaj do ludzi, którzy no, na górze tam decydują i jakiś mają wpływ na to wszystko, że no, wszelkie spory na bok, musimy się zorganizować jako no, społeczeństwo i no i jakoś zapobiec temu, bo wie pani, no teraz mamy naprawdę ostatni moment, żeby coś z tym zrobić, tak? No jeżeli krzywa w Polsce zachorowań idzie tak jak w pierwszych dniach we Włoszech, no to ja naprawdę się boję i to już nie chodzi o to, że no nie wiem, że no ja w to idę.
Ale co konkretnie jakby może my, nie wiem czy my, czy tam bardziej na górze, tak? Co pan proponuje, co można by w tej sprawie zrobić?
No powiem tak, no wszelkie spory na bok, działamy razem. My w służbie zdrowia to musimy działać na co dzień, w tym wszystkim się odnaleźć. Musimy mieć podstawowe poczucie bezpieczeństwa, tak, że ja idę do pracy na dyżur. Wiadomo, że no, wirus jest już w Polsce, jest już u nas, no, na każdym dyżurze, na każdym oddziale możemy się z tym spotkać. Ja muszę mieć podstawowy sprzęt, zabezpieczenie, żeby czuć się spokojnie, pewnie, w miarę, żeby no, leczyć tych ludzi, którzy no, nieszczęśliwie się zakazili, a no, politycy niech robią swoje, tak, no naprawdę, pani, wczoraj oglądałem to posiedzenie Sejmu i
No właśnie. Otóż to, co mówić o innych, kiedy Sejm się gromadzi tak naprawdę i naraz w jednym budynku jest 1000 osób.
no dla mnie to jest naprawdę no, skrajnie nieodpowiedzialne, wie pani, no. Mamy środki naprawdę teraz techniczne, żeby no, przeprowadzić to w sposób no, maksymalnie bezpieczny, tak, za pomocą nie wiem, no, transmisji, cokolwiek, ale no, politycy muszą to ogarnąć, ja rozumiem, tak? Muszą jakieś przygotować podstawy prawne, muszą dać nam narzędzia do tego, żebyśmy mogli spokojnie pracować, ale też niech nie narażają niepotrzebnie innych i no wie pani, no ja tam napisałem na tym swoim poście, co o tym myślę, no może trochę ostro, no każdy może sobie przeczytać, ale
Krzysztof Pakosiński, tak gdyby ktoś chciał sobie wejść, taki profil każdy może zobaczyć.
no tak, wie pani, no rozmawiam z kolegami lekarzami, no powiedzmy, ja już powiedzmy wyszedłem na światło dzienne, ujawniłem się, okej, wiele osób do mnie pisze, no
Ale wielu lekarzy nadal się też chyba boi głośno o tym mówić, prawda?
myślę, że wie pani co, tak, no ja rozmawiam z kolegami, no naprawdę, no pojedyncze przypadki tam, <laughs> przepraszam, też piszą u siebie na swoich profilach, też apelują do polityków, do rządzących, żeby no coś z tym zrobili. No wie pani tak, no sytuacja jest taka, no dla mnie kluczowe naprawdę są najbliższe 2-3 tygodnie, tak? Jak się zachowamy my, lekarze, społeczeństwo, rządzący, to jest klucz. Potem to już naprawdę, no wie pani co, no nie wiem, no.
Panie doktorze, a mam takie pytanie, czy pan spotkał się z tym, bo też ja widziałam gdzieś na którymś z profili facebookowych taki wpis, że tak naprawdę w ogóle jesteśmy troszkę oszukiwani, ponieważ jest wiele więcej na przykład zachorowań i zgonów niż jest to podawane, bo na przykład no dwie osoby wczoraj bodajże zmarły w jednym ze szpitali w Wielkopolsce i gdzie był stwierdzony testem koronawirus, niemniej przyczyna śmierci została wpisana do aktu zgonu jako niewydolność krążeniowa, oddechowa, coś takiego, tak? Czyli jakby zataja się pewne fakty, jak to jest, jak pan sądzi?
Znaczy wie pani co, no, praktyka jest taka, no z tego co wiem, to no, każdy zgon w domu nie jest traktowany jako zgon z powodu COVID-19, tylko po prostu,
Nie, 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 w szpitalu, tak.
no nie wiem, no wie pani, no naprawdę, no ja rozmawiam na co dzień z pielęgniarkami, z lekarzami, z ratownikami medycznymi. No wszyscy bardzo się boimy, no każdy ma swoje rodziny, każdy no, na dyżur wychodząc naprawdę idzie jak na ścięcie. Musicie tak to zorganizować, nie wiem, społeczeństwo, rządzący, żebyśmy my mieli wasze wsparcie, żeby wszystko było tak zorganizowane, żeby nam nie brakło niczego, tak? Bo no powiedzmy, ja sobie tydzień temu zamówiłem No tam na kwotę nawet 2000 zł, wie pani, no podstawowe takie środki ochrony osobistej, no skafandry, maseczki, gogle, no bo
I dziś pan to zabierze ze sobą na dyżur? Bo dzisiaj pierwszy dyżur, prawda? Po tej kwarantannie.
wie pani, no ja spakowałem już torby już spakowałem sobie 2-3 dni temu, tak, no. Jedna torba jest na dyżury do pogotowia, jedna torba jest na dyżury do szpitala.
Ale czy one, te torby są właśnie wyposażone w ten sprzęt, który pan sobie sam zakupił? Tak na wszelki wypadek?
No wie pani co, no to spływa, no zamówiłem, no tam dosyłają firmy i no i sobie odbiorę, tak, no ja mówię, no jak państwo mnie nie zadba, to ja muszę sam o siebie zadbać. Ja nie unikam tego, żeby iść do pracy, żeby pomagać i wielu kolegów wiem, że tak robi i no piszemy ze sobą, wie pani, no, na jakichś tam forach zamkniętych w tym temacie i każdy sobie doradza, no, jak się zachować w tej sytuacji, bo no, my się boimy o siebie, o swoich bliskich, chcemy pomagać, ale każdy jest człowiekiem, tak, no co mamy zrobić?
Jest też pomysł w tej chwili już bardzo konkretny o napisanie petycji, prawda? Petycji w sprawie zarządzenia stanu wyjątkowego w naszym kraju, prawda?
No wie pani co, wydaje mi się, że już no w tym momencie to jest ostatni moment, żeby cokolwiek zrobić, tak, bo za 2-3 tygodnie będzie za późno i to już nie chodzi o jakieś tam sianie paniki czy cokolwiek, no wszyscy widzimy, co się dzieje dookoła, tak, no jeżeli wiele osób się nie stosuje do podstawowych zaleceń, tak, wiele osób to lekceważy, no jest naprawdę dużo ludzi odpowiedzialnych, którzy naprawdę siedzą w domach i stosują się do tego, co mówią lekarze, ale no, wystarczy jedna osoba, żeby zaraziła 100 czy tam 1000 następnych i no zresztą codziennie są informacje, że tam no jeden, drugi oddział są już wyłączone z pracy, bo kwarantanna, bo ktoś tam utaił pewne informacje, bo wydaje mi się, że
Rozumiem, że każdy chętny, kto chciałby taką petycję napisać, też i na pana profilu będzie mógł znaleźć ewentualne adresy, prawda? Wskazówki, jak to zrobić, bo często ludzie chcieliby, ale gubią się w takich prostych, technicznych sprawach.
znaczy wie pani co, ja już jestem naprawdę zdesperowany i no, chwytam się wszystkiego, co możliwe. No ileś tam już tysięcy tam mam znajomych <laughs> w swoim profilu. Ja dzisiaj też tam postaram się, nie wiem, stworzyć, udostępnię na swoim profilu, każdy kto chce. No może wysyłać tam do rządzących, do odpowiednich instytucji, może ktoś to dostrzeże i w końcu wspólnie jakoś się zbierzemy. Wie pani, no ludzie się boją, tak? No, ja codziennie no, kilka godzin piszę na telefonie, no dzwonią koledzy z branży, dzwonią zwykli ludzie i naprawdę każdy, no chociaż na moment jest gotowy do tego, żeby zrezygnować z jakichś tam swoich podstawowych praw, no żeby to ograniczyć. Tak? No dla mnie prosta, prosta sprawa. No, jest epidemia, robimy kordon sanitarny, zamykamy granice, ścisła kontrola naprawdę, no Wiadomo, transport musi działać, dostawy muszą działać, ale kontrolujemy każdego tirowca na granicy w jakiś podstawowy tam sposób, tak? No bo jeżeli ktoś mi pisze, że pracuje w Straży Granicznej, czy tam w Wojskach Ochrony Pogranicza, no zwał tak zwał, nie o to chodzi. I puszcza się tirowców na luz, no okej, tam no, transport zwykły, no, kontroluje się i kieruje się ludzi na kwarantannę, ale ci tirowcy też mogą być potencjalnym źródłem zakażenia. Transport musi działać, muszą iść dostawy, tak, podstawowych produktów, ale no, musimy to jakoś ograniczyć, tak, no okej, kto wrócił, to wrócił, zamykamy granice, no niestety musimy się z tym pogodzić, musicie poczekać, czy jakoś stopniowo tych ludzi wpuszczać do Polski i to ograniczyć, ich kontrolować. Zamykamy województwa, no nie wiem, no pani, no.
Brzmi to wszystko na pewno przerażająco, przerażająco.
Wybory odkładamy, bo to już chyba nie o to chodzi, wie pani, bo
No właśnie, no wybory odkładamy. Mówi człowiek, który do tej pory mocno popierał PiS, jak zresztą jasno mówi na swoim profilu.
no tak, no wie pani, no wie pani, no ja tego nie ukrywam, no staram się pisać szczerze, no bo tylko prawda w tym momencie i szczerość chyba tak naprawdę się liczy. Nie ukrywam, że no każdy, kto mnie zna, wie, jakie mam poglądy. Miałem do tej pory poglądy prawicowe, w tym momencie polityka schodzi na plan dalszy. No i musimy działać razem, czy ktoś jest, nie wiem, czy ktoś popierał Platformę, czy PiS, czy SLD, czy no nie wiem, no PSL.
To w ogóle nie ma znaczenia w tym momencie. No tak, dokładnie tak.
To nie ma znaczenia, no chodzi o przetrwanie narodu, tak?
Panie doktorze, musimy kończyć, bo jest właśnie 12 za chwilę na zegarze i musimy wyemitować kolejne informacje.
Okej. <laughs>
Pewnie jeszcze sobie podyskutujemy na ten temat, a pewnie jeszcze więcej, kiedy pan już będzie po tym kolejnym etapie, czyli już po zetknięciu się bezpośrednim z pacjentami, czyli po kolejnych dyżurach. Pierwszy z nich już dzisiaj, gdzie? W pogotowiu, tak? Czy w szpitalu?
W pogotowiu, tak, no.
No, w Busku, zrozumiem.
Znaczy niedaleko w sąsiedniej miejscowości w Pińczowie, także no dzisiaj tam no, będę.
W okolicach. No ale... A w Pińczowie, no proszę bardzo, no to czyli naprawdę jest pan tutaj bardzo mobilny, że tak powiem, i przemieszczający się i będący tam, gdzie pana po prostu w tym momencie potrzebują. No dobrze, panie doktorze, trzymam kciuki za bardzo dobry dzisiaj dyżur, tylko i wyłącznie, żeby się nic złego nie działo.
No tak, no. Dziękuję za telefon. Dziękuję za telefon i może ruszycie sprawę, ale no trzeba się po prostu, musimy się wszyscy jakoś zjednoczyć, a to tam politycznych jakichś wojenek wrócimy po pandemii i wszystko wróci do normy, jeżeli się w tym momencie zorganizujemy jako społeczeństwo.
Krzysztof Pakosiński, doktor, lekarz z Buska Zdroju, był naszym gościem i pod takim również imieniem i nazwiskiem znajdziecie go na profilu na Facebooku i tam również te informacje, jak napisać tę petycję. No teraz już bardzo liczymy na to, że pan doktor jakoś w wolnej chwili tutaj tych wskazówek bliższych udzieli. Zresztą tam również na tym profilu można śledzić różne inne tutaj relacje i wpisy bardzo ciekawe z pierwszej ręki pana doktora. Dziękuję pięknie, pozdrawiam jeszcze raz. Do usłyszenia.
Dziękuję, trzymajcie się tam w radiu, pozdrawiam wszystkich słuchaczy i musimy być razem.